Zapraszamy na podcast Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na, w kolejnym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. Dzisiaj mam przyjemność gościć u nas pana profesora Zdzisława Krasnodębskiego, długoletniego wykładowcę w, na uniwersytetach w Niemczech, jak również obecnie parlamentarzysty w Parlamencie Europejskim. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Bardzo jest mi miło, że jestem w Instytucie Zachodnim i biorę udział w tym podcaście.
Tak, ja jeszcze, ja jeszcze może dodam, że pan profesor Krasnodębski jest również przewodniczącym Rady w Instytucie Zachodnim. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest trzydziesta rocznica traktatów, traktatu polsko-niemieckiego. Wówczas te traktaty stanowiły nową podstawę dla budowy pozycji Polski i Niemiec w Europie. W Pana ocenie, jak obydwa państwa wykorzystały tę szansę?
No, przede wszystkim, jeżeli cofniemy się do tamtych czasów, to zauważymy ogromną asymetrię sił. Tak? No, z jednej strony rzeczywiście jest tak, jak pani dyrektor powiedziała, oba państwa miały jakieś problemy do rozwiązania. No, my byliśmy krajem po komunizmie, zrujnowanym gospodarczo, z no, całym ogromnym zadaniem budowy demokracji, a też transformacji pokomunistycznej, transformacji gospodarki, no i dążącym do Zachodu, prawda? Do, do struktur zachodnich, to znaczy do NATO i do, do Unii Europejskiej. No i oczywiście krajem leżącym od nas najbardziej, najbliżej na zachód są, są Niemcy, więc musieliśmy jakoś te relacje rozwijać. Oba kraje miały oczywiście jeszcze kwestie historyczne, które nas, nas dzieliły, to były też te, te bariery, no ale to, to był ten czas, prawda, gdzie Niemcy stały się dla nas bardzo ważnym partnerem, a potem mówiono, prawda, naszym adwokatem w, w Europie, tak mówiono, albo też mówiono o wspólnocie interesów. Teraz, no, jak to wykorzystaliśmy? Niewątpliwie zostały pewne stosunki w relacjach polsko-niemieckich. To nie był jakby akt końcowy, po którym nastąpiła całkowita harmonia interesów i o tym pewnie jeszcze, jeszcze, jeszcze powiemy. No z drugiej strony oczywiście myśmy te cele, które wówczas sobie stawialiśmy, w jakimś sensie zrealizowali. No, staliśmy się członkiem NATO, co też było przyjęte przynajmniej przez część niemieckiej opinii publicznej z dużym sceptycyzmem, ale potem członkiem Unii Europejskiej. Dziś jesteśmy bardzo silnym członkiem Unii Europejskiej. Więc to udało, no i dzisiaj nie jesteśmy krajem pokomunistycznym. Oczywiście są jakieś tego ciągle ślady tamtego okresu, ale no, jesteśmy też bardzo konkurencyjną gospodarką, się rozwijającą, nadrabiamy zaległości, które, które mieliśmy, prawda, gospodarcze i, i, i cywilizacyjne. Więc można powiedzieć, że to zrealizowaliśmy oczywiście ogromnymi kosztami i też bez, nie bez popełniania błędów, o których dużo można by było mówić, ja też o tym dużo, dużo pisałem. Natomiast jeżeli chodzi o Niemcy, no to można powiedzieć, no dla Niemców dwie rzeczy były ważne, to znaczy z jednej strony tak, rzeczywiście tak zwane pojednanie z Polską, to było ze względu na też przyszłą miękką siłą soft power Niemiec niezwykle, niezwykle istotne. I to, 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 więc to jakby leżało w interesie, w, w interesie narodowym, narodowym Niemiec, to była ich racja stanu, żeby jakoś to, tę sprawę pojednania ro, ro, rozwiązać. No znowu o tym można by było mówić, co myśmy zaniedbali, prawda, co oni zyskali. A po drugie oczywiście umocnienia swojej pozycji w Europie Środkowo-Wschodniej. I ja uważam, że też ta siła Niemiec, dzisiaj niektórzy uważają, prawda, hegemonia Niemiec w Europie, nie byłaby możliwa bez y, tych wszystkich inwestycji w Europie Środkowo-Wschodniej, jakby y, też powiązań politycznych, bo przecież oddziaływania na społeczeństwa, tych społeczeństwa obywatelskie tych, tych krajów i również Polskę. No przecież jeżeli popatrzymy na udział różnych podmiotów wspieranych przez, przez państwo niemieckie, przez partie niemieckie, przez przedsiębiorstwa niemieckie, no to widzimy, że w stosunku do innych krajów jest to oczywiście bardzo potężna siła, prawda, łącznie też z rynkiem medialnym i tak dalej. Bilans nie, nie jest jednoznaczny. Wydaje mi się, że strona niemiecka jest bardziej zadowolona z realizacji tego, tego układu niepełnego, na co my wskazujemy, prawda, na przykład prawa polskiej mniejszości, inne, inne, inne kwestie, a my mniej, tak, ale, no, ale można powiedzieć, że te główne cele zostały przez nas osiągnięte, ale ciągle jesteśmy oczywiście niezadowoleni z tej pozycji, którą osiągnęliśmy do tej pory i to słusznie, ponieważ uważamy, że stać nas i powinno nas stać być na więcej.
Tak, pan profesor wspominał tutaj o takim powiedzeniu, które wówczas się pojawiło w kontekście tego traktatu, właśnie o wspólnocie interesów. Jakby pan obecnie dzisiaj zdefiniował tę wspólnotę interesów?
Ja myślę, że jest jeden wspólny interes, mianowicie Niemcy, jeżeli popatrzymy na ich politykę europejską, niewątpliwie jest takim krajem, które dbają o całość Unii. O całość Unii, prawda? W Niemczech nie ma takich ciągów, jakie czasami zdarzają się we Francji, Belgii czy Holandii, żeby mówić, że lepsza by była taka Unia jak na początku sześć państw, bardziej spoista. W Niemczech rzadko się krytykuje, krytykuje poszerzenie Unii w dwa tysiące czwartym roku. Z tego też powodu, że to, tak jak wspomniałem przedtem, to był zdecydowanie interes niemiecki, żeby Unię poszerzyć, prawda? Niemcy nie chciały być państwem granicznym w Unii, a stały się państw, dzięki temu państwem centralnym. Ale ten interes utrzymania tej szerokiej Unii, prawda, szerokiej Europy, jak to się mówi, a nawet jej poszerzenia, jest też naszym interesem. I w tym sensie, i w tym sensie to jest, myślę, najważniejszy interes, interes wspólny, który, i na tym polega nasza wspólnota. I nawet wtedy, no właśnie, kiedy, kiedy zastanawiamy się, kiedy my, no, dyskutując, prawda, z naszymi krajami sąsiednimi z Partnerstwa Wschodniego, mówimy o ewentualnej perspektywie przyłączenia się ich do Unii, no to raczej możemy też liczyć na zrozumienie w Niemczech, oczywiście też nie we wszystkich siłach politycznych, niż na przykład we Francji, czy w Hiszpanii, czy w Holandii, bo tam rzeczywiście przeważają bardzo często głosy krytyczne, krytyczne dotyczące krytyki w ogóle całego tego procesu i czasami się mówi, o za szybko, prawda, tą Europę Środkowo-Wschodnią za szybko, za szybko przy, przy, przyjęliśmy. Więc ten, to, to wydaje mi się naj, najbardziej. No oczywiście w ramach wspólnoty europejskiej, w ramach Unii mamy wspólne czasami interesy, czasami rozbieżne. W jakimś sensie też stosunek do NATO jest też nie do końca, ale też jest wspólna, no bo jednak powiedzmy minister obrony narodowej Niemiec skrytykowała pomysły, prawda, zbyt daleko idące autonomii strategicznej Unii. Więc tutaj, te, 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 jak wiemy, te, to są takie wątki, które pojawiają się w polityce europejskiej z Francji głównie, natomiast Niemcy rzeczywiście się temu, temu opieramy i akurat opierają i akurat tutaj w, tej, w, tym, w tym punkcie się zgadzamy, prawda, niezależnie od różnych pojawiających się akcentów antyamerykańskich w Niemczech, to jednak im zależy na obecności wojsk amerykańskich w Europie, szczególnie w Niemczech, i nam też zależy na obecności wojsk amerykańskich w Europie.
A, panie profesorze, jeśli w tych analizach na temat traktatu bardzo często z polskiej strony pojawia się ten zarzut o asymetrię realizacji postanowień traktatu w odniesieniu do właśnie polskiego dziedzictwa kulturowego w Niemczech, czy w odniesieniu do, do pielęgnowania właśnie tej po, polskich pamiątek kultury w Niemczech, czy też w stosunku do tego kapitału kulturowego, jaki wnoszą obywatele w Niemczech, którzy mają polskie pochodzenie czy polskie korzenie. Pan przez wiele lat był wykładowcą na uczelniach niemieckich i czy mógłby pan wytłumaczyć, z czego wynika taka trudność dla funkcjonowania no właśnie tej polskiej kultury, polskiej tożsamości w tym, w tych, w tym niemieckim kontekście? Skąd, skąd te bariery? Bo na przykład wiemy, że w książkach drugiego pokolenia pojawiają się właśnie analizy, które pokazują, że ten polski kapitał kulturowy jest, był dla nich w, w tamtym kontekście właśnie raczej balastem, a nie, jakbyśmy to rozumieli, właśnie kapitałem, który y, mogliby wnieść i żeby swoją pozycję w tym społeczeństwie budować.
Mnie się wydaje, że tu są dwie, dwie sprawy, one są po obu stronach, są te bariery. To jest zarówno po stronie niemieckiej, czyli tego społeczeństwa, które tę mniejszość, w której ona kiedyś istniała, prawda, i teraz na nowo się ukształtowała w wyniku procesów imigracyjnych, no i po stronie tej, tej, tej mniejszości, zwłaszcza tych imigrantów nowych. Otóż po stronie niemieckiej to jest oczywiście, to jest balast historii. Teraz pomijając właśnie cały ten proces pojednania, którym ja nie ukrywam też, że jestem krytyczny i uważam, że pewne rzeczy, które po polskiej stronie powinny być artykułowane bardziej mocno, nie, nie były tak, że w jakimś sensie te elity lat dziewięćdziesiątych rządzące Polską zostały bardzo szybko socjalizowane przez stronę niemiecką w ten sposób, że uznały, że mamy jakiś nadrzędny interes albo że to pojednanie polega na tym, że my adaptujemy się do, do dyskursu niemieckiego, a nie odwrotnie. Ale teraz z czego to wynika ta, już tak jednym słowem czy jednym zdaniem, ta bariera po stronie niemieckiej? Otóż Niemcy, jeżeli patrzą na Europę Środkowo-Wschodnią, to mają do czynienia z różnymi silnymi czasami tożsamościami, prawda? No, powiedzmy węgierską.
Ale są w stanie zaakceptować to, co nawet co uznają, albo krytykują, albo odrzucają jako nacjonalizm węgierski. Natomiast pewnie pani dyrektor się zgodzi, gdyby ktoś w jakimś, nie wiem, środowiskach akademickich, wśród znajomych niemieckich deklaruje się jako polski patriota i katolik, w sensie, prawda, takiego, no, takiego rdzenia polskości, którego, które kiedyś wynoszono ze szkoły polskiej, prawda, pod wpływem od Kochanowskiego przez Mickiewicza po Sienkiewicza, no to raczej spotykałby się z reakcjami niechętnymi. Ktoś, kto by się definiował jako patriota węgierski, chorwacki, ukraiński nawet, nie natyka na takie trudności, co jest związane z tym, że patriotyzm polski zawsze się łączył z elementem walki, czy to z Prusami, prawda, czy potem z Niemcami, no, na, narodu, który, który został w pewnym momencie sko, sko, skolonizowany, ale który nigdy nie wyzbył się swoich, swoich ambicji, nawet poczucia pewnej wyższości w stosunku do Niemców, którego to poczucia wyższości w stosunku do Niemców, no, tylko w Wielkopolsce, jeżeli występuje, to tylko w bardzo takiej innej formie niż na przykład w innych częściach po, po Polski. Więc to jest jakby problem po stronie nie, niemieckiej, tak, że nie są w stanie tego, tego jakby rdzenia czy kanonu polskości zaakceptować. To się oczywiście zmieni. Jeżeli chodzi o, to jest trochę ten, ten inna strona tego samego problemu. Jeżeli chodzi natomiast o zachowanie Polaków w Niemczech, tych, którzy te napłynęli po wojnie, też w latach osiemdziesiątych i napływają ciągle też po przystąpieniu Polski do Unii w dwa tysiące czwartym roku, no to to wynika też oczywiście z zachowania się tej, tych osób. Pani wspomniała o tym, że ja przez wiele lat wykładałem na uniwersytetach niemieckich. No i rzeczywiście mogę powiedzieć, że jestem przykładem klęski pedagogicznej. Mianowicie dlatego, że zawsze, ja zawsze uważałem, miałem w latach dziewięćdziesiątych nadzieję, że z tych właśnie napływających do Polski, do, do Niemiec Polaków wyłoni się kiedyś, prawda, taka grupa, która będzie właśnie tym pomostem, która będzie sprawiała, że te treści kulturowe dla nas ważne, prawda, i będą napływały do Niemiec, będą zmieniały trochę sposób widzenia historii, kultury Polski przez, przez Niemców, a stało się zupełnie dokładnie odwrotnie. Ta mniejszość, i to można wiele przykładów cytować, prawda, właśnie ci napływający Polacy, noszący często polskie nazwiska, ale już trochę w pisowni niemieckiej i tak dalej, oni, się, oni są przekonani, być może to jest jakiś rodzaj według mnie no, rodzaj, ale ułomnego patriotyzmu polskiego, że ich zadaniem jest dbać o to, żeby Polska stała się podobna do Niemiec. I że ich sukcesy też w tym społeczeństwie polegają na tym, że oni stosują mimikę, że oni się dostosują również nie tylko w swoich zachowaniach codziennych, prawda, bo wiele, o wielu rzeczach się można od naszych przyjaciół Niemców uczyć, tylko że, że oni się powinni dostosować do tych wyobrażeń, a nigdy tych wyobrażeń nie, nie podważać, prawda, albo nie, właśnie nie, nie starać ich przekonać się do naszej narracji, dekonstruować trochę narrację niemiecką i tak dalej. Więc w jakimś sensie ta grupa stała się, mając wiele kompleksów i rzadko jest, no ale ci ludzie, którzy osiągnęli jakiś sukces, szczególnie w mediach niemieckich, czy w literaturze niemieckiej, w świecie kultury, w świecie akademickim, no w gruncie rzeczy stali się, to widzimy też w ostatnich latach, stali się w zasadzie taką tubą niemiecką i to często to bardzo taką często nie tylko, ale nawet podgrzewającą złą atmosferę, prawda, czy budującą złą atmosferę między Polakami i Niemcami. Ja bardzo muszę powiedzieć, że ja wolę rozmawiać z Niemcem, który nie ma żadnych korzeni polskich, nie ma żadnych związków z Polską, ponieważ jest mniej uprzedzony niż ktoś, kto takie korzenie ma, albo no, tak jak w Parlamencie Europejskim zatrudnił sobie asystenta, powiedzmy z Pomorza lub ze Śląska, polskiego, kogoś polskiego pochodzenia, właśnie takiego nadgorliwego, nadgorliwego reprezentanta racji stanu niemieckiej.
Dziękuję bardzo, panie profesorze, za tę rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne podcasty Instytutu Zachodniego. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.